Przegląd oferty kwiaciarni kampinoskiej. Zaczniemy od tych szafirków, a 2 metry dalej są kosaćce. Już kwitną. I jeszcze do ich towarzystwa okrężnica. Pół metra dalej. Kosaćce. Tam jeszcze kosaćców mnóstwo i okrężnica. Cały jej las. Spójrzmy jej w mordkę. No piękną masz mordkę, okrężnico. Przecudną. I cały tu lasek jest. I tam w strumieniu bardzo ślicznie rozkwitnięta okrężnica. No to jeszcze na te kosaćce. Oczywiście konwalie, niezapominajki, poziomki, wszystko to w pełnym rozkwicie. Jeszcze ten okrężnicowy las. Hej. No i troszkę dalej taki kosaćcowy las. Jest ich całkiem sporo. Można nacieszyć oczy, idąc sobie tą kładką.